No i
Siemaneczko, z tej strony Fikusek, jest ze mną dzisiaj Kubuś.
Cześć.
I, na, i z nami co tylko gada.
Co ja to będę oglądał? Ta, bo ja jestem gadający chłopak.
No i gramy sobie w Bed Wars. Czy ja jestem kurde sam? Co to odpali za tryb? Ty, Andrzej.
Ej, my jesteśmy sami.
No, no co ty odpalasz za tryb?
Duda.
Bo się solo chyba odpalił. Ale jak się odpalił solo?
Samo. Samo, no.
Nie no, misa robi chłop.
Da... Dobra, gramy solo jedno.
Dobra.
Zobaczymy twoje umiejętności.
Nie, moje umiejętności to są tylko budowanie, kurde.
Ja słyszałem, że to klasik był napisany.
No Klasik na pewno coś skomentuje, bo on chce tę grę. No kurwa. Jaki ty jesteś kolor? Dawaj teama robimy.
Mm, Bana dostanę.
No i co?
Bana dostanę.
W sensie taki team, że się będziemy tylko ten.
A, żeby nie do siebie nie iść, no to ja mam czerwony. A, a ty?
Nie, ja mam niebieski.
No za to nie jest ban.
Nie, że to, że się bijemy, no to...
Co się dzieje?
Pink, pink.
Bez kitu przecież ja sobie postawiłem klocka i nagle mnie cofa, nie? Tak trzy razy. Jeszcze jakiś dziwny głos był.
No, file, villager, nie? Mm.
Dobra, tutaj już nic nie zrobię. Diaksy są dopiero za rok. Jestem niebieski, ten ciemny, no.
Ty na diaksach?
Ciemny niebieski.
Uff, to ja jestem obok... Ja jestem obok fioletowego.
Takiego Harry'ego.
Harry Potter? <clears throat>
Próżni kosz. That's right. I to też w sumie już można jebnąć. Essa.
Dobra, jakieś podstawowe gówno.
Usuwam filmy kanału. Kończę z YouTube'em, elo.
No, oddaj mi.
Clickbait. Jeszcze kuję.
Nie no. Serio usuwam filmy, ale nie z kanału.
<clears throat> Z profilu.
Z TikToka.
Z dysku.
Dobra, takie obudowanie będzie zajebiste.
TikToka, z tego, nie, z dysku. Z czego to jest, co to jest odcinek? Ja dalej mam odcinek z tego. Wow. Ten odcinek leciał nie wiadomo kiedy.
Właśnie, zapomniałem powiedzieć, napiszcie w komentarzach gierkę, którą byście chcieli zobaczyć. Tylko nie Minecraft znowu.
Ta, weźcie, napiszcie Wormsy.
Nie ma tej gry.
On je kupi za dychę, spokojnie. Napiszcie Wormsy, spamcie ile wlezie. Ile wlezie.
Nie kojarzę tej postaci.
Czego?
Kojarzę.
On wełnę obudowywuje łóżkiem.
No.
Wełnę obudowuje łóżkiem.
Kto?
Ty.
No ty.
Jak? Jaki nawet na bazie nie jestem.
Nie.
No ale będziesz.
Wcale ja nie mam twojego streama, chłopie, nie?
O, widzę cię! Wcale się nie budujesz teraz Wikusek na środek.
No nie.
Wcale na środku nie jesteś już.
A nie, to nie jest środek, to jest bok wyspy. Tak.
To jest środek, tam jest środek.
Gdzie to są szmaragdy?
Tylko tam nie umrzyj.
Ja myślałem, że to jest gdzie są te szmaty.
To są...
Ej, ja wiem, że on to przegra, przecież to jest miał szans.
Ja jestem zabójcą.
Chłop. Mhm.
Wrodzonym. <clears throat> Nie no, ale wolałbym, kurde, <clears throat> jakby było no, kurde, w jednym teamie, a nie? Tak jak jest.
Zaraz będzie spokojnie.
Ta zaraz to mi się nie będzie chciał grać w tą grę.
Zechcę ci się.
Essa. Tak jest Fikusek, spokojnie. On gra tylko jak wygrywa albo mu dobrze idzie. I jak nie, to gra jest chujowa i tyle.
Kurde, wiadomo, że tak.
<laughs>
Naprawdę. Co ty myślisz? Tak jest i na, naprawdę w ogóle nie. On ma rację sto procent.
Dobra, takie coś.
Marihuana tam była? Nie, klocek chyba jakiś. E, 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 e. Ten się Fikusek chyba masz rywala godnego, nie? Bo on lepiej buduje od ciebie. To widzę na streamku wszystko. Na Discordzie.
Dwa.
W sensie, nie wiem, nie grałem dawno w tą grę i tak mi się wolno buduje, nie?
I zaraz znowu będzie ten, widzowie napiszą, że kurwa z nami zjarany na odcinku, nie?
Kiedy tak pisali?
Ale przecież się mówię, jakbym miał, kurde, nie wiem.
No, to tak.
Jak...
A ale co, ja nawet ci nie skapłem.
<clears throat> No. Ale po czym? Czegoś nie skapłeś?
To myślę, że to emulator, spokojnie.
Ha. Emulator to takie urządzenie do grania.
Modulator w sensie, kurwa.
<laughs> No wiem, ja też tak mówię.
Emulator.
Też mówię na to emulator.
Emulator.
Dobra, strzelają do mnie, ja stąd uciekam.
<laughs> A kolego!
Ty, ty, to ty do mnie walisz?
Kur... Nie, nie, do mnie, do mnie idzie fioletowy, wiesz.
Aha, do mnie jakiś mrówek strzela.
Ej, możecie przeklinać, nie ma problemu.
Na tym się nie będę ograniczał.
To dawaj.
No ale jak na razie mi dobrze idzie. Wow, ale ktoś mnie wybił.
Ale to zje, zjeb się, zjeb się z góry i wtedy krzycz.
Prawie ktoś mnie za właśnie zepchnął.
To weź się daj zepchnąć i się wydrzyj. Ten jak się klepie.
Jestem bogaty. Jesteśmy bogatymi zabójcami.
Kurwa! Nie umiem się bić na Blazing Packu. Znaczy, nie umiem się bić na...
Na czym?
Co jest?
Ups.
Co to było?
Dobra, trzeba sobie E Q teraz posegregować. Jakoś tak może. Żeby było fajnie.
Ej, wygracie to? Czy nie?
Kurwa, co? <laughs> W sensie...
<laughs>
<laughs>
Nie wiem.
Uatrakcyjniam ci odcinek, gościu.
W sensie nie, prawie rzuciłem swoje złoto do przepaści, bo mi ten guzik.
Trzeba było tak zrobić i powiedzieć przekleństwa.
Ale powiedziałem.
No ale ja byłem zajęty, kurczę, mówieniem pół na pół.
No właśnie.
To.
Bez kitu, weźcie, piszcie też komentarz, jaką chcecie grę i komentarz z nami zjarany. Odstaw towar.
Nie, e, nie wolno.
Odstaw towar.
Napiszcie grę Titanfall, niech gra, kurde, do, do, do śmierci w tą grę. Elo.
<laughs>
Nie, bo Danny Ferrari mi pisał, że chce albo Warface'a, albo Titanfalla, więc nagram Titanfalla dla niego.
To możemy Warface'a nagrać przecież. I ten... Fikusku, mój kochany, nie jesteś dzisiaj przypadkiem zjarany.
Nie.
<laughs>
Na...
Nie no.
Jeszcze wiem, co napiszę w komentarzach. Czy chcecie piosenkę ja X Young z nami, nie?
Ej, w ogóle ten, ja wam powiem tak, wy tak ładnie budujecie, nie, że ja wam, kurde, fotę robię normalnie.
Co? My ładnie budujemy?
Tankę, tankę.
Normalnie, goście, ta gra jest wa warta wszystkiego, nie? Tak pro jesteście.
Ja nie
Mm, dzięki.
Który?
wiem. Ja nie widzę w ogóle przeciwników.
Ty jesteś niebieski, ja?
No.
No, to widzę, jaka ta niebieska wełna jest epicka. Od razu widać, że mocniejsza.
Aha, a ja nie mam wełny. Mm, tak się bawić.
No widzisz.
O.
Ej, odliczanie do śmierci Fikuska.
Ty, czy to dolatuje w ogóle do nich?
Aha. Ale weź to mnie jeszcze może, dobra?
O tym saloń?
Umarłaś, Fikusek, czy jeszcze nie? Do trzech już było.
Nie.
A jest.
Ej, jakiś żółty leci do żółtego. A nie, to do siebie leci. Dobra.
X kurczę. Ty kosz na śmieci, co to jest?
Mam dużo emeraldów w sumie.
Masz duże emeraldy?
No to... I co za debil?
Fikusek ma duże emeraldy, słyszysz?
Mm.
Ej, Fikuskuniu.
Idę dalej, kutabandzić. To jest najnudniejszy mecz. Ja chyba wolę tamten poprzedni wstawić, bo coś się działo.
No.
Nie no, ja ci utrakcyjny odcinek, nie stoi tak tego.
Zabiję kogoś. S.
Piek- Super jesteś.
O.
Dzięki.
Serio zrobić kogoś? Bo to tak ciężko mi uwierzyć, nie?
Z nami! Czy... Fikusek!
A ty jesteś czerwony, zapomniałem!
Jak stracę i... Nie kasu. Sam będziesz sobie odcinki nagrywać.
Wstaw to, <laughs> teraz już możesz to wstawić.
I zapomniałem, że ty jesteś czerwony. Sorry.
A.
Ale wstaw to.
Nie stawiaj tego.
Weź.
No czemu mam niby tak nie wstawiać? Co tu się stało?
Weź ten, wstaw i chuj wyjebane.
No jest A W P Master, no.
Hmm.
A co, ty cały set straciłeś?
Mm. Mhm.
Wszystko co miał. On miał kurde cztery staki złota.
Mhm.
Jo, na dupie.
No on miał na dupie.
No właśnie, a gdzie ty chciałeś, żebym miał?
To nie ja byłem, kurwa.
O ty, o ty draniu, o ty draniu!
Dobra, zabójca fikus leci. Smoczy wojownik. I co ja mogę za szmaragdy kupować?
Wiesz co?
Nic.
Racja nic.
Tak na serio?
Mm, perełki.
Można jakieś polepszenia robić?
Oczywiście. Łóżka.
Co ty tak się nawalasz z tym gościem?
No bo
Dobra.
No bo on jest pro player, a nie jak ty siedzi i ku tego będzie, nie?
on...
Do ciebie bije, czy nie? Cię ktoś goni?
Mnie?
A teraz tylko do mnie strzelisz.
Ale nie ciebie, przecież ja cię nie oglądam. Weź T N T mu zwal na łeb.
Dobra, ja z jakimś typem so sojusz sobie zrobiłem, nie?
Prawie go zepchnąłem z wyspy. Jeszcze jedno musisz.
No od... Leć ty!
Zepchnij go.
Nice.
Zabił go.
Widziałem.
Pro, on mu łóżko niszczy.
No właśnie wi widziałem co czas tę akcję, nie?
Ja pierdzielę.
I chciałem tam...
Nie to co fikusek.
Chciałem tam strzelić sobie łukiem, <laughs> tylko że kurde... Bym się śmiał, jakbym dostał czerwono.
Niszczyłeś już?
Kurde, tak.
Chodź na środek!
Co? Ja też łóżka nie mam.
Co?
A nie, dobra, mam.
Chodź na środek!
Zaraz. Tylko typa tego zabiję, dobra? Bo on
Jakiego?
On chce cię zabić.
będzie teraz do mnie przychodzić.
Z kim ty się klepiesz?
Yy, zielony.
Cały czas.
Mhm. Znaczy teraz skończyłem. Bo ty mnie zepchnąłeś, aby już dawno umarł, nie?
<laughs> No w sumie. I that's a fact.
No ja pierdolę.
Ty, a łuk ma nieskończony zasięg?
Nie.
No.
No tak.
I to ja może kogoś wy...
Dopóki render distance się nie skończy. <laughs> Dopóki.
Nie mam na maksa akurat.
<laughs> Co on mi T N T?
Ja nie mam na maksa, bo to jest bez sensu.
Pojebany jakiś.
I on do ciebie leci.
Ja wiem. Niech sobie daci. Może coś zrobi.
No nie! Ta gra jest popsuta. Przecież ja nie mogę strzelać czasem.
Hmm.
Jakby to były niewidzialne bloki jakieś, nie? Zamek C dwa.
Leżysz.
Dobra, wiem.
I on do ciebie T N T wali.
Spokojnie.
Nie możesz teraz zginąć. Wiesz o tym.
A ja nie mogę strzelać.
Ja bym...
Oj, sorry, sorry. Kurwa.
<laughs> Ty go trafiłeś z łuku?
Nie.
Nie.
Jakiegoś innego trafiłem z łuku.
Kurwo ty jebana.
No i po nim.
Nie, jeszcze dwie sekundy, spokojnie.
Nie masz łóżka.
On nie ma czym cię rozwalić?
Co?
Co?
On, on mnie rozwalił, no. No co za śmieć.
No, trzeba było nie atakować, nie?
One v one.
Idę wikuska zmielić.
Ty dobrze.
O, i bardzo dobrze. Zrób z dupy dziesięć średniowiecza od tyłu. Co?
Co?
Nie wiem. W sumie to chyba się robi od tyłu, ale dobra.
Ale brzydal z niego. Chce mnie zabić.
Aha.
Wcale nie chodzi o to w tej grze, nie?
Kurwa, żółty w mojej bazie jest w ogóle.
No to...
Zginąłeś. To znaczy, że zginąłeś i tyle.
Tak. Nikt nie ma łóżka oprócz szarych.
No nie.
Idę do szarych.
Czemu mi nawet nie wyskoczy, że ja łóżka nie mam? Z jakiego?
No to jest głupie. To jest głupie. No to ładne.
Dobra, czaty, trzymajcie się na.